Hej! Dzisiaj będziemy mówić o obiedzie. O obiedzie podczas redukcji. Zauważyłam, że wiele osób kojarzy obiad z posiłkiem ciepłym i posiłkiem największym w ciągu dnia. Tylko to nie za bardzo sprawdza się, jeżeli chcecie schudnąć skutecznie. Już tłumaczę, o co chodzi. Wracacie z pracy albo wracacie ze szkoły, mnóstwo zajęć, no i jesteście wygłodzeni i zasiadacie do obiadu, no bo przecież obiad trzeba zjeść, trzeba zjeść coś konkretnego, trzeba zjeść coś na ciepło. Tylko pamiętajcie, i to jest ważne, że to może blokować Wam chudnięcie. Obiad w dzisiejszych czasach, kiedy jesteśmy zabiegani, pracujemy w różnych godzinach, to jakby z niego z, z pory obiadowej o godzinie trzynastej zrobiła się pora osiemnasta, siedemnasta, no przy dobrych, że tak powiem, układach <laughs> godzin pracy o szesnastej, chociaż moim zdaniem to jest i tak już dość późno na jakiś konkretny duży posiłek. Moim zdaniem organizm powinien dostać treściwą wartość w ciągu dnia. I wracacie tak późno i jecie duży posiłek. Pamiętajcie, że możecie trzymać plan cały dzień, możecie nawet pominąć posiłek w ciągu dnia i wieczorem jak zjecie duży, konkretny posiłek, możecie sobie przyblokować redukcję. Bo to nie jest tak, że organizm sobie to i tak szybko spali, albo że no nie uzupełniłam kalorii w ciągu dnia, no to jak sobie zjem ten duży posiłek, no to nie przekroczę wartości kalorycznej. Nie, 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 nie. Jeżeli zjesz późno, to dzieje się coś takiego, że on i tak będzie musiał przetrawić tą ilość posiłku. Nie przyspieszysz tego za bardzo, więc wieczorem masz jedzenie w żołądku i nie ma redukcji. A generalnie najlepszym czasem do ciągłości procesu spalania jest po prostu noc. Moja rada jest taka, i widzę, że to się bardzo sprawdza, żeby potraktować posiłek obiadowy jako posiłek ciepły. On nie musi być największy w ciągu dnia, ale on ma być na zasadzie takiej, że niech on będzie ciepły. Ale posiłek taki obiadowy w dzisiejszych czasach, ten drugi powinien być w ciągu dnia, czyli wtedy, kiedy jesteś aktywny i on nie musi być ciepły, ale ma być konkretny, największy, jeżeli już w ciągu dnia. Dlatego jakaś pożywna sałatka, jakaś konkretna kanapka, zależy oczywiście u kogo, mówię tutaj bardzo ogólnie, bo wiadomo, po plan należy najlepiej udać się do specjalisty. Ja tutaj mówię ym, o samym schemacie działania, tak, który może Wam bardzo pomóc. Jeżeli to odwrócicie, czyli dużo będzie w ciągu dnia, a mało, nawet jeżeli będzie ten obiad, ale on będzie mały wieczorem, zdecydowanie lepiej będziecie spadać z wagi. I tego serdecznie Wam życzę. Do następnego razu. Pa!